Szaranowicz. Sędzia dzisiejszego meczu znany jest ze swojej surowości.
Tak, nie ma zamiaru tolerować przewinień.
Rozpoczynamy, mam nadzieję, ciekawe spotkanie. Kapitalne No, trudno jednoznacznie ocenić, czy był spalony, czy nie. Na pewno ta decyzja pozbawiła ich bramki. Ryzykowna, ale udana interwencja. Bardzo dobre podanie. Kapitalna wrzutka! No i wyjaśniają groźną sytuację dalekim wybiciem. Pardo. Ładne podanie. Ależ podanie jest okazja. Piłka w siatce. To był pierwszy strzał i od razu gol. Pierwsza bramka zdobyta została w 10. minucie. Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska. Out. Sevilla wznowi grę. Oddał strzał głową. Tak jest, piękna bramka dająca nadzieję, bo w tym momencie jest wyrównanie. Naprawdę piękny strzał głową.
Potrafi zawisnąć w powietrzu, rzeczywiście jest groźny.
Pardo. Tracą piłkę. Świetne podanie.
Piłka w pole karne. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Pardo. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się. No strzela! Nie ma bramki.
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
Piłka opuszcza boisko i zaczną od bramki. No, błąd, strata. Dobrze, teraz tylko wybić. Ładne dogranie. Przerywa tę ciekawie zapowiadającą się akcję. Leo. Ma możliwość dośrodkowania. Miał drugą sytuację w tym meczu, by zdobyć bramkę. Tym razem nie udało się.
Bramkarz się fantastycznie zachował.
Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Ależ akcja! Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Sędzia wychwytuje, jest spalony. Dobrze próbował, ale stracił. Powinien grać w pole karne. Wspaniała wrzutka! Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Caceres. Ależ niesamowity atak obrońcy. Out dla Sewilli. Trochowski.
Dobra główka. Znakomicie ze skrzydła. Dobre przejęcie przez obronę. No i niebezpieczeństwo zostało zażegnane. Dobra interwencja obrony. Dostrzegł partnera. Podanie w pole karne. I piłka wybita do przodu. 1-1 to rezultat po pierwszej połowie. Pierwsze 45 minut poza nami i mamy remis w tym spotkaniu.
Na razie żadna z drużyn nie zbudowała przewagi, która dałaby się wykorzystać po przerwie.
Pardo. W ostatniej chwili przejęli. Trochowski. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Oddaje strzał. Pardo. Wspaniale przechwycił. Trochowski. Caceres. Piłka w pole karne. Przechwycił dośrodkowanie. No to była pechowa interwencja. Strzelił swojaka. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Czy brak koncentracji, czy też zwykły błąd. Gol samobójczy.
Zaskoczył bramkarza, tyle że własnego.
Pardo. Piłka chodzi jak po sznurku. Z tego podania może być bramka. Odbił piłkę. Piłkę przejmują rywale. Ładna wymiana. Czy to wykorzysta? Dobrze, ładnie odebrał. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry. Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny. Prowadzą w drugiej połowie, trener decyduje się na zmianę. No, myślę, że będą chcieli bronić tego korzystnego rezultatu.
Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu. Uderza! Uśmiechnął się bramkarz, no bo piłka trafiła wprost w niego. Pardo. Leo. Pardo. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. No i strata piłki. Dośrodkowanie. Bezpańska piłka w polu karnym. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Caceres. Trochowski. Cudowna seria podań. Jestem pod wrażeniem. Ach, szkoda, strata. Pięknie podał. O, ładnie to zrobił. Kapitalnie minął obrońcę. Czy to wykorzysta? Dobra okazja. No, wyręczył teraz bramkarza. No, będziemy mieli emocje do ostatniej chwili. Wciąż nie ma rozstrzygnięcia w tym meczu. Pardo. 5 minut do końcowego gwizdka. Wciąż 1-0. Imponują mi swoją ambicją, walką, ale co z tego, brakuje im precyzji, choć rywal znakomicie usposobiony. Sytuacja dojrzała do tego, że będzie zmiana. Ma szansę dograć w pole karne. Rozrzucenie do boku. No, nie mogą się przebić. Ależ wolej! Piłka wyszła na aut.
Ach, kapitalne podanie. Piękna akcja, zobaczmy! Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę.
Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
Niewiele zabrakło do remisu. Mecz kończy się wynikiem 2-1. Przed tym spotkaniem skazywano ich z góry na porażkę. Przegrali wprawdzie, ale zagrali znakomity mecz.
Na pewno są zawiedzeni tą porażką, ale mimo wszystko powinni schodzić z boiska z podniesionymi głowami. Zagrali naprawdę, jak powiedziałeś, świetny mecz.
Do usłyszenia mówią Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.